Cześć, z tej strony Kamila, serdecznie Cię witam na moim kanale. Dzisiaj taki krótki film zakupowy, w którym pokażę Ci moje ostatnie nabytki. Ja nie często robię zakupy, no ale oczywiście zdarza się. Tym razem mamy maski, mamy jakieś stempelki, wykrojniki i takie najnowsze, i takie trochę starsze, których okazało się, że wzorów nie mam. No i jeden jest preparat mixed mediowy i jakieś tam drobne dodatki. Zaczniemy właśnie może od tych dodatków, które były kupione w sklepie Teddy. To są po prostu takie bawełniane sznureczki w mega fajnych męskich kolorach. Za jedynie 8,50. Tutaj mamy 4 razy po 14 metrów, także całkiem sporo tych sznureczków jest. Chyba były jeszcze jakieś inne kolory, ale mnie te osobiście pasują. Bardzo fajne do zawiązywania na przykład na tagach albo do robienia jakichś kokardek na grzbietach albumów, czy wciskania gdzieś w kompozycje kwiatowe. Jeżeli jesteśmy przy sklepie Teddy, to jeszcze tam dodatkowo kupiłam sobie takie folijki, już otworzyłam. To są folijki, które mają idealny format do ATC-aków, czyli jeżeli bierzesz udział w wymianach ATC, szczególnie na zlotach i właśnie szukasz czegoś, w co można by było te ATC-aki pakować, to te folijki, tu jest 100 sztuk, chyba 5 zł kosztowały, też w sklepie Teddy. No i ostatnia rzecz z Teddy'ego, za całe 5 zł takie urocze stempelki z takim gnomem. Myślę, że można go świetnie wykorzystać też jako gnom świąteczny, do świątecznych kartek. Tutaj taki piękny domek, tutaj jakieś takie drobne dodatki, napisy po angielsku. U mnie może mniej się sprawdzają, bo ja wolę polskie napisy, ale jeśli lubisz angielskie, to teksty są bardzo fajne. I od razu Ci pokażę jeden wycięty. To jest ten gnom, który już pokolorowałam. I całkiem naprawdę uroczo to wygląda. Delikatnie tylko pokolorowałam, jakoś się specjalnie nie wczuwałam, ja nie jestem jakimś mega mistrzem w kolorowaniu, ale myślę, że nawet takie drobne kolorowanie dodaje fajnego uroku. I od razu tutaj na tym gnomie widać ten dół ubranka, to jest właśnie ten proszek Blue Diamond. On tutaj na opakowaniu wygląda, jakby był taki bardzo ciemny, ale on jest jasny i mega pięknie się skrzy. Prześliczny jest ten kolor. Od razu Ci pokażę też, jak wygląda. Tutaj sobie go nałożyłam na taki próbny arkusik. Od razu z pastą strukturalną pękającą, ale o tym dzisiaj nie będę mówiła. I on tak trochę pod światło srebrzyście się mieni. Naprawdę piękny kolor. No i oczywiście pewnie będzie się pięknie komponował z innymi proszkami, które już mam, bo jak wiesz, te proszki się ze sobą super mieszają.
I teraz przejdziemy do masek. Maski tym razem kupiłam dwie ze Stamperii, a jedną kupiłam przy okazji zakupów Scrap Pasji z Marianne Design. To są takie typowe maski na tła. Okazało się, że ja w ogóle nie mam jeszcze maski z motywem trybików, a ona jest super jednak do męskich prac, a lubię bardzo robić męskie prace. I od razu Ci pokażę, jak wyszły, jak wyglądają te maski. To jest ta, to jest cieniowanie tuszami Distress Oxide, dwa kolory. To jest ta. Ja już mam takie ornamenty, bo mam podobne maski ornamentowe ze Snipartu, ale stwierdziłam, że sobie wezmę, troszkę jest inny ten motyw. No i tutaj ta maska jest mega fajna, bo ona na końcu ma tutaj takie wykończenie, że jakby część sobie tylko dokładasz, a reszta może być pocieniowana na gładki kolor. Albo możesz sobie zrobić to na papierze na przykład akwarelowym i wyciąć sobie po tym wzorku taką jakby jedną warstwę, która będzie po jednej stronie wycięta po obrzeżu tych trybików. Mega fajnie to wygląda. I od razu Ci też pokażę, jak zrobiłam tą odbitkę na mokro, czyli jak potuszowałam sobie tą maskę, każdą z nich oczywiście, i potem to, co mi zostało, spsikałam wodą i odbiłam sobie tutaj na takim próbnym tym moim mini art journalu, który pokazywałam w poprzednim filmie, którymś tam wcześniejszym. To właśnie tak wygląda. Tutaj jest odbity ten rewers z tego wzoru damaskowego. On jest prześliczny, taki pałacowy, do barokowych, jakichś takich mega z przepychem prac będzie też super pasował. Tu jest ten w trybiki, super też tło wyszło. A ten, no tutaj tego troszeczkę mało widać, bo tu było chyba bardzo mało tego tuszu na nim nałożonego. No ale coś tam było widać. I teraz od razu pokażę Ci, jak zastosowałam to na wpisie do Art Journala. I od razu na tym wpisie są też te trybiki. Okazało się, że ja w ogóle nie mam trybików. Także to jest stary wykrojnik. On ma już ze 3-4 lata, jeszcze jak prowadziłam sklep to był. Ale jakoś go sobie nie odłożyłam. Nie wiem, jak to się stało. No i tutaj właśnie jest wpis, na którym przetestowałam sobie tą maskę w dwóch wersjach, czyli nakładane na sucho i później ta odbitka tutaj troszeczkę jest zakryta, no ale troszeczkę tam widać. I tutaj jeszcze sobie użyłam stempelek, też stary stempelek z Craft&You. Tutaj jest wciśnięty właśnie taki też mega fajny do uzupełnienia kompozycji. On wygląda w ten sposób.
I ja sobie go tutaj wcisnęłam, ale w sumie potem troszeczkę pozakrywałam, bo mi nie pasował do końca w całości do kompozycji, ale jakoś tam gdzieś niegdzie, gdzie wystaje, mega fajnie mi się podoba to cieniowanie takie i te cyferki są też bardzo fajne. A tu są te trybiki, które oczywiście tam podkolorowałam. Czyli mamy już i stempelek, i wykrojnik trybiki, i maski też już mamy omówione. I teraz wykrojniki. Na początek wykrojnik kwiatowy. Folijka mi się gdzieś zapodziała, ale to nie szkodzi. Wykorzystałam sobie na razie na próbkę te dwa kwiatki, ten i ten, i zrobiłam taki prościutki, kolorowany też akwarelkami z materiału kwiatek. Mega uroczy jest ten wykrojnik przez to, że ma te dziurki. On jest świetny właśnie do takich postarzanych jakichś prac. Myślę, że zrobię więcej takich zestawów, więc jeżeli podoba Ci się ten wzór, to kup sobie ten wykrojnik, a jeżeli nie robisz samodzielnie kwiatów, to daję znak, że wkrótce w sprzedaży też właśnie będą zestawy z wykorzystaniem tych kwiatów. Przeurocze są. Może jeszcze powiem Ci, jakie są wymiary tego kwiatka, żebyś mniej więcej miała pojęcie. Po zrobieniu już tutaj to ten kwiatek ma 4 cm około, a te kwiaty przy kwiatach z materiału po robieniu niewiele ten kwiat jest mniejszy od wykrojnika, przy foamiranie wiadomo, że się kurczy, także to trzeba wziąć sobie też pod uwagę. Ten wykrojnik ma 4,3, ten ma około 3 cm, największy ma 4,5. Także tak mniej więcej one się prezentują. Ja mam już kilka oczywiście wykrojników kwiatowych, więc nie kupuję wszystkich, bo część z nich po prostu ma minimalne różnice między sobą, więc nie ma też co się zagracać. Natomiast czasem lubię sobie jakiś nowy kupić. No i teraz coś, co ja generalnie u siebie mam bardzo mało, czyli wykrojnik mega ażurowy. Ja po prostu nie jestem fanką dłubania tych dziurek, nie lubię tego robić, nie chce mi się. Jestem ciekawa, jakie jest Twoje zdanie, czy używasz właśnie takich wykrojników ażurowych, czy też tak jak ja, nie chce Ci się w tym dłubać. Natomiast czasem po prostu wzór mnie tak zauroczy, że sobie kupię. I to jest właśnie jeden z tych wzorów, który po prostu jest przepiękny. Tutaj jest blejtram, na którym użyłam ten ażurowy wzór. No po prostu tutaj może nie jest całego nie widać, bo jest pozakrywany, ale po prostu jest przecudowny. Taki do prac ślubnych przepięknie będzie wyglądał, ale na przykład myślę, że do świątecznych też super się wpasuje, bo to trochę takie koronki jak kojarzy mi się z tym szronem na szybach, chociaż oczywiście on się tak pięknie nie układał, ale Jakoś tak mi to na myśl przyszło. Więc tutaj pokazuję, jak on pięknie wygląda. I od razu tutaj przy tym Blade Ramie będąc, to powiem Ci, że to jest projekt na warsztaty stacjonarne, które będą teraz w Poznaniu na koniec września. I właśnie można ze mną wspólnie zrobić na tych warsztatach taki Blade Ram. Tutaj w poście, w zakładce społeczności możesz sobie zobaczyć szczegóły tego warsztatu. I od razu też Ci powiem, że te kwiaty to też jest mój nowy nabytek z najnowszej kolekcji, właściwie tej przednajnowszej, bo teraz jeszcze w Alchemii wyszły jeszcze nowsze kolekcje, ale z tej ostatniej zimowej kolekcji te kwiaty, jak widzisz, pięknie się wpasowały, wcale nie w zimowy projekt. No i tutaj dwa takie wykrojniki, które są do albumów. Tego jeszcze nawet nie używałam, ale to są takie jakby wykończenia do wyciągania na przykład mat z kieszonek albo do robienia kieszonek, jeżeli robisz kartki na takie uroczystości, gdzie wręcza się też pieniądze, to właśnie na takie wykończenia kieszonek, takie gdzie włoży osoba prezent właśnie finansowy. A to mega fajne takie do pociągania albo po prostu do uzupełniania kompozycji. Tutaj mam wycięte. Tak wyglądają. Ta jest składana. Od razu Ci powiem, że trochę ciężko się składa. Tutaj się niby ta kreseczka tutaj biguje, ale trudno jest złożyć. Trzeba sobie tam pokombinować, jeszcze raz przebigować. Także, ale później jako takie do wyciągania albo na przykład do zrobienia jakiegoś takiego fajnego taga z taką końcówką, mega fajnie to będzie wyglądać. Tutaj można sobie oczywiście jakiś napis wmontować wydrukowany, ale jest to bardzo maluśka ta dziurka, także za dużo tutaj datę na przykład można napisać. Zbyt dużo tutaj nie poszalejemy. Natomiast to jest mega fajne właśnie do uzupełniania w kompozycji. No, w tym Blade Ramie to już tutaj nie wcisnę, nie będzie to za dużo, ale chodzi o to, żeby właśnie uzupełniać sobie w ten sposób. Tak montując gdzieś tam z boku czy zdjęć, czy kompozycji. I to bardzo fajnie wygląda. Natomiast ten będzie bardzo fajnie wyglądał, jeżeli sobie weźmiemy tylko tą stronę, na przykład do takiej męskiej kartki. Nawet jakbym do tej dołożyła, to by bardzo fajnie wyglądało. I tak samo to kółeczko też bardzo fajnie będzie wyglądało.
I co? To już wszystko właściwie w tym filmie. Taki mega krótki filmik zakupowy. Jestem bardzo ciekawa, czy jakiś z tych produktów, które tu pokazałam, Ci się spodobały i czy może już masz i już na przykład używałaś, to koniecznie się pochwal, napisz w komentarzu, wrzuć zdjęcie. A dzisiaj Ci już serdecznie dziękuję, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!